Witajcie znowu, drodzy podróżnicy. Natknęłam się tutaj na bardzo fajne stanowisko jedzeniowe. Tutaj mamy pana, który co, codziennie fajnie gotuje. Robi takie mm, warzywa w cieście. Tak, na, na, na głębokim oleju. Patrzcie, jaka fajna kuchnia. Jak, jak sprzed tysięcy lat. E, tutaj jest takie ciasto z kurkumą. And, and what is this, Aya? Chili? Chili, chili. A, i, i, i to chili macza w tym cieście, a potem w tym oleju. And, and this, what is this, Aya? Potato, aha, a to są ziemniaki e, e, w tym cieście. And this, and this? Wonda. Czyli wonda. Aha, czyli tam, tam jest te, też takie zielo, zielone chili pokrojone z, z tym ciastem. Ciasto jest przeważnie ryż, ryżowo-dalowe, czyli y, y, pomieszana soczewica z dalem. I jest to pyszne, aczkolwiek dla mnie trochę za ostre. Niektórzy bardzo lubią, ci co przyjeżdżają. No i, i tak to wygląda, słuchajcie. Pan tak pracuje sobie na co dzień, siedzi, siedzi w lotosie i jest prawie że w stanie medytacyjnym ciągle. A tutaj piesek. I tak sobie żyje. I, i, i to jest jego biznes. I, i jest super. Nie, nie ma żadnej papierkowej roboty, nie, nie płaci pitów, patów, innych podatków. Po prostu sobie na, na, na czysto zarabia, robi to, to, co chce i jest zadowolony. I to mi się podoba. I to jest wolność. To, to są jeszcze, słuchajcie, ostatki wolności, które tutaj w Indiach możemy napotkać na każdym kroku, jeszcze tutaj w Tamil Nadu i w innych małych miasteczkach Indii. Namaste Vanakkam. Pozdrawiam wszystkich. A, i proszę o lajkowanie, i proszę o subskrybowanie. Może pierwszy raz wreszcie to zrobię. Będzie mi bardzo miło. Pozdrawiam. Vanakkam.